Znieczulenie zewnątrzoponowe nie jest tak popularne w Japonii. I teraz pytanie, dlaczego? Kiedy epidural jest dostępny, słuchajcie, tylko w 26% wszystkich placówek medycznych w całej Japonii. Shizen bunben, czyli naturalny poród, to coś, co stało się wręcz takim wyznacznikiem prawdziwej kobiety. Słuchajcie, w necie możecie poczytać tysiące historii od dziewczyn, które wspominały, że by chciały właśnie sobie znieczulenie, bo boją się bólu, cierpienia, gdzie matki, babki, ciotki reagowały no bardzo negatywnie, więc no to jest taka presja społeczna. I kolejną rzeczą jest trochę demonizowanie i taka hiperbolizacja skutków ubocznych. Zamiast poinformować normalnie, je się tak demonizuje. Jest to drogie, ponieważ właśnie takiego znieczulenia nie obejmuje ubezpieczenie zdrowotne. A koszt takiej imprezy no nie jest tani. Od 2,5 tysiąca nawet potrafi do 6. To jest tak zwany Anzan Omamori, czyli amulet łatwego porodu. Ten kotek tutaj to nie kotek, to piesek i nazywa się Inuhariko. I dlaczego on? Bo pieski mają duże mioty. To ja też swój miałam. Jak widzicie, są tu różne pułapy i kulturowe, i zwykłe, pieniądza brak, też przede wszystkim brak dostępności.